Ligowa seria Ruchu Radzionków robi się coraz bardziej imponująca. Od początku sezonu Cidry wygrywały mecz za meczem po 7 kolejkach z kompletem punktów, przewodząc dzięki temu stawce. W sobotnie popołudnie poprzeczka przed piłkarzami trenera Marcina Dziewulskiego zawisła jak do tej pory najwyżej. Żółto-czarni mierzyli się na wyjeździe z trzecią w stawce Wartą Zawiercie. Ruch pojechał do Zawiercia bez kontuzjowanych Michała Szromka, Kacpra Zalewskiego, Roberta Wojsyka i Szymona Cicheckiego. Do jedenastki po nieobecności w wygranym spotkaniu z Jednością Przyszowice wrócili za to Rafał Kuliński i Rafał Strzelczyk. Zaczęło się od przewagi Cidrów, którą goście na gola próbowali zamienić już w trzeciej minucie. Po stałym fragmencie uderzał Miłosz Ćwielong, ale poradził sobie w swojej bramce Bartłomiej Będkowski, a zawodnik Ruchu i tak był na spalonym. W 16 minucie po rzucie rożnym główkował z kolei Rafał Otwinowski, ale wysoko nad poprzeczką. Do głosu pomalutku zaczęli dochodzić jednak również miejscowi, początkowo strasząc radzionkowian głównie stałymi fragmentami. To 22 minuta, z rzutu wolnego uderzał Norbert Bębenek, spokojnie jednak piłkę do koszyczka łapie Rafał Strzelczyk. 2 minuty później ten sam zawodnik próbował uderzenia z podobnego dystansu, ale tym razem z gry po akcji Damiana Adamieckiego huknął tuż nad poprzeczką bramki Cidrów. Jeszcze bliżej trafienia w 26 minucie byli piłkarze trenera Marcina Dziewulskiego. Jeszcze bliżsi gola raptem kilkadziesiąt sekund później byli radzionkowianie. Przejęli piłkę po tym, jak wrzucali ją z autu gracze z Zawiercia. Błyskawicznie przedostali się na połowę przeciwnika, w świetnym stylu rozgrywając swoją akcję. Wreszcie Bartosz Nawrocki wpadł w pole karne rywala, uderzył w słupek. Z poprawką Adama Barana poradził sobie z kolei interweniujący na linii golkiper Warty. A więc rozkręcali się jedni i drudzy, chcący objąć w tym meczu prowadzenie i otworzyć rezultat gry. Ale w 31 minucie nieco za mocno podpalił się próbujący odzyskać piłkę na połowie Ruchu Damian Adamiecki, błyskawicznie wyciągnięty czerwony kartonik przez arbitra tego meczu, no bo w tej sytuacji decyzja nie mogła być inna. To było brutalne wejście, w którym ucierpiał Miłosz Ćwielong. Obrońca Cidrów do gry wrócił, za to kilka chwil później zmiany z powodu urazu potrzebował Bartosz Nawrocki. Zamienił go Andrzej Piecuch, który w 38 minucie cieszył się z trafienia. Ruch przeprowadził płynną akcję. Adam Baran do Marcina Trzcionki, ten świetnie na wolne pole do Rafała Kulińskiego. Kuliński wystawia piłkę Piecuchowi tak, że temu wystarczyło po prostu dołożyć nogę i Ruch Radzionków wygrywał w Zawierciu z Wartą 1-0. Drugie ligowe trafienie Andrzeja Piecucha w tym sezonie, już czwarta asysta Kulińskiego. Ruch dowiózł jednobramkowe prowadzenie do przerwy, choć tuż przed gwizdkiem zapraszającym obie ekipy do szatni próbował jeszcze podwyższyć rezultat po dośrodkowaniu Adama Barana. Ładnie do uderzenia złożył się Kamil Kopeć, ale na posterunku był Bartłomiej Będkowski. Po zmianie strony goście próbowali wykorzystać przewagę jednej bramki i jednego zawodnika. Kamil Kopeć nie opanował piłki, ale powalczył o nią do samego końca i odzyskał futbolówkę. Wyłożył ją Andrzejowi Piecuchowi. Piecuch w ostatnim momencie został jednak zablokowany.
52 minuta i jeszcze raz Cidry lewą stroną. Rafał Kuliński do Adama Barana. Baran oddaje piłkę Kulińskiemu. Kuliński uderza zza pola karnego, no i myli się niewiele. Prowadzenie żółto-czarnych wciąż jednak minimalne, a co więcej, w ciągu kolejnych minut goście mieli problemy ze stworzeniem sobie kolejnych bramkowych okazji. Tymczasem piłkę coraz częściej i to na połowie ruchu mieli gracze z Zawiercia. Jakby wyczuli, że mimo osłabienia są w stanie urwać liderowi choćby punkt. Brakowało im jednak konkretów. 78 minuta, Ruch wyprowadza kontrę. Rafał Kuliński do Kamila Kopcia. Kopeć jest w polu karnym, mógł uderzać, ale szukał jeszcze podaniem Andrzeja Piecucha. Skończyło się tylko rzutem rożnym. Po dośrodkowaniu z narożnika boiska główkował Tomasz Harmata, przeniósł jednak piłkę wysoko nad bramką rywala. Z drugiej strony boiska Rafała Strzelczyka z wolnego próbował zaskoczyć Nelson Pereira. Ruch na nieco zbyt wiele pozwalał osłabionemu rywalowi, prokurując w ten sposób nerwówkę we własnych szeregach, ale mógł zabić ten mecz choćby w 82 minucie. Mateusz Pietryga zablokowany, ale Ruch utrzymuje się przy piłce. Marcin Ściąka dośrodkowuje, przerzucając piłkę na drugą stronę pola karnego. Bartłomiej Gwiaździński miał trochę miejsca, popatrzył, poczekał, wyłożył piłkę Miłoszowi Ćwielongowi, ten wrzucił prosto na głowę Pietrygi. Pietryga z bliska przenosi jednak futbolówkę nad bramką. 5 minut później Cidry miały kolejną szansę na to, by podwyższyć wynik na 2-0. Bartłomiej Gwiaździński wyprowadza kontrę swojego zespołu. Pędzą tam Andrzej Piecuch, Mateusz Pietryga i Tomasz Harmata. I właśnie Harmata dostaje piłkę od Gwiaździńskiego, celnie uderza. Wydawało się, że jest 2-0, ale arbiter zasygnalizował pozycję spaloną zawodnika Ruchu Radzionków. Wrócił zatem do przewinienia na Bartłomieju Gwiaździńskim i podyktował rzut wolny dla Cidrów. Uderzał Rafał Kuliński, ale nie trafił w światło bramki. I tak do końca tego meczu miejscowi mieli piłkę, a Ruch okazję do tego, by postawić wreszcie kropkę nad i. 93 minuta, więc trzecia minuta doliczonego czasu. Rafał Kuliński naciska na defensora Warty Zawiercie, zmuszając go do błędu. Odzyskuje piłkę, przejął ją Mateusz Pietryga, wystawił Kulińskiemu. Kuliński za długo układał jednak piłkę na nodze. Ta uciekła mu i nie było nawet strzału na bramkę Będkowskiego. Ruch Radzionków prowadził więc ciągle tylko 1-0 i 1-0 wygrał w Zawierciu. Najważniejsze po takim spotkaniu były 3 punkty, przyznawali zgodnie gracze żółto-czarnych, którzy jako zwycięzcy kończą ligowe spotkanie po raz 8 z rzędu i są bezapelacyjnym liderem pierwszej grupy czwartej ligi.
Ten mecz nie potoczył się tak, jak zakładaliśmy, tak jak chcieliśmy. Gdzieś tej płynności gry nam zabrakło i nad tym się będziemy zastanawiać. Na ten moment dobrze wiedzieliśmy, że ta środa z Gwarkiem gdzieś w pewnym stopniu w nas jest i pewnych rzeczy nie przeskoczymy przy naszych trybach pracy i tak dalej. Dlatego szczerze mówiąc cieszę się z zwycięstwa, cieszę się, że strzeliliśmy bramkę więcej, nie straciliśmy.
Po części też przebieg tego meczu był do przewidzenia, że gdzieś nas w których aspektach będzie brakowało i chwała chłopakom za to serducho, za tą koncentrację w tym kluczowym momencie i docelowo nie straciliśmy bramki przez tą koncentrację, także na plus.
Czasem tak jest, że z tą przewagą jednego zawodnika gra się ciężej niż lepiej i tak też było w dzisiejszym meczu, bo grając gdzieś tam 11 na 11 byliśmy zespołem lepszym, później gdzieś się to wyrównało, ale dla nas w końcowym rozrachunku najważniejsze są 3 punkty, zwycięstwo, niestracona bramka i jedziemy dalej.
Wydawać się może, że ten mecz był szarpany, no nieładny, a my wywozimy z niego punkty. Cofnąć się troszkę w czasie, gdzieś po pucharowym meczu w środę, w sobotę przyjechaliśmy i totalnie słabo wyglądaliśmy. Także myślę, że zrobiliśmy krok do przodu jako całokształt po tym okresie, że przyjechaliśmy z dobrym nastawieniem, bardzo chcieliśmy wygrać, a to, że nie było idealne, no musimy sobie z tym poradzić, ale cieszymy się z wygranej.
W środę z Gwarkiem graliśmy dobry mecz, też prowadziliśmy czasem tą grę i <laughs> przegraliśmy i nikt o tym nie mówił, jaki był styl i tak dalej, także my do tego podchodzimy, nieważne jak, byle wygrać. Jeżeli chcesz grać o awans, jeżeli chcesz awansować, to liczy się to, co jest w tabeli, liczy się to, co jest po stronach plusów, a o grze i innych gdzieś tam walorach będziemy rozmawiać, jak nie pójdzie. Na razie jest dobrze, jedziemy do przodu, teraz mamy tydzień spokojnej pracy, co dla naszego zespołu jest kluczowe, bo też dużo zawodników po kontuzji, po lekkich gdzieś tam urazach wróci. Potrenujemy spokojnie i na sobotę będziemy gotowi.